Powiem wam tak, że spałem i wstałem i jak już wstałem, to zobaczyłem, że marzenia się spełniają. Mm. Dwa miliony subskrypcji, o kurczę, dużo. Dwa miliony subskrypcji, dużo. Miałem jeden, teraz będę miał dwa. Team X. Nawet, wy nawet nie wiecie, jakie to jest uczucie być mm, w tym samym teamie, tak? W tym samym miejscu, gdzie idolka Monika. Mm, chciałem ogólnie podziękować tutaj dla Natsu, chciałem podziękować dla, dla wszystkich, którzy się y, przyczynili do tego. Ja się już powoli zaczynam pakować. Powoli się zaczynam pakować. Jeszcze muszę parę rzeczy mm, dokończyć. I nie zostaje nic innego, jak wyruszyć w tą